Oraz wizyta u komandosów Gromu w misji O N Z w Slawonii. Zagrożenia dziś o dwudziestej trzeciej. Wieczór z Alicją. Dziś o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. Do kieszeni pośredników. Listy o gospodarce we wtorek o osiemnastej dwadzieścia. Peter Falk, Nastazja Kinski. Jak daleko, jak blisko Wima Wendersa dziewiątego marca w Jedynce. Niepełnosprawni śpiewający artyści. piętnasta pięćdziesiąt pięć. siódmego maja w Jedynce. Teksańskiej matki morderczyni. W środę o dwudziestej dziesięć. Na ostatni weekend mijającego roku Jedynka przygotowała wiele atrakcji. W sobotę o dwunastej dziesięć Zygmunt Kubiak i poeta z Aleksandrii. Dokumentalny film Krzysztofa Glondysa. A o szesnastej trzydzieści reportaż Tomasza Lisa z Arizony. Kolczasta granica. Księżniczka Karabut. Współczesna baśń o dwudziestej. A o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć koncert młodzieżowego zespołu z Houston The Children Gospel Choir of America. W wieczorze z Alicją o dwudziestej trzeciej dziesięć między innymi słynny aktor Michael Caine. A w niedzielę w Starym Kinie musical z Judy Garland. Spotkamy się w Saint Louis o dziewiątej czterdzieści pięć. O piętnastej pięćdziesiąt wielka gwiazda muzyki pop Tina Turner będzie gościem programu Oko w Oko. Wisława Szymborska w Sztokholmie. Reportaż z uroczystości wręczania Nagrody Nobla o szesnastej dwadzieścia. Zaś o dwudziestej drugiej Zwyczajni Niezwyczajni. Ostatni w tym roku program o ludziach, którzy pospieszyli innym na ratunek. Reportaż Marii Wiernikowskiej z cyklu Widziałam o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. A na zakończenie Robert Mitchum i Gregory Peck w filmie Przylądek Strachu o dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć. Zapraszamy do oglądania programu pierwszego. Następny weekend w Jedynce już w nowym roku. Do zobaczenia.
Tam witali w żłobie Pana, poklękali do kolana i oddali dary, co z sobą wzięli.
Śpiewając kolędy, obcujemy z odwiecznym porządkiem rzeczy, nie zawsze o tym wiedząc. Zapraszam Państwa w wieczór wigilijny do telewizyjnej jedynki na widowisko w Dzień Bożego Narodzenia.
Śpiewajcie, ptaszkowie, wdzięczni śpiewaczkowie, Panu Bogu swojemu, dzisiaj zrodzonemu śpiewajcie.
Jessica Tandy we wzruszającym filmie Opowieści babuni dwudziestego czwartego grudnia o dwudziestej.
Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bawi świat. Miłością swoją piękną baśń me życie zmieni.
Pojednania. Świąteczny czas na dokument. Uczta pojednania. Drugi dzień świąt, dwudziesta trzecia trzydzieści pięć.
Mädchen Amick i James Spader w dramacie sensacyjnym Wyśniony kochanek. Piątek, piętnaście minut przed północą.
Złożymy wam. Na przyszły raz będzie szał, będzie się spyszna miał, spotkamy się. Tymczasem ciao!
Wiedeńskich Filharmoników poprowadzi Riccardo Muti. Część pierwsza koncertu noworocznego z Wiednia o jedenastej piętnaście, druga o dwunastej piętnaście.
Czy imbecyl wymyśliłby coś takiego?
W noworoczny wieczór w Jedynce.
Mogę się wspiąć po ścianie. To lita skała.
W zrealizowanym na podstawie powieści Alistera MacLeana filmie Nocna Straż. Sylwestrowy wieczór w jedynce. Są nieprzewidywalni, niebezpieczni. To rodzina Addamsów. Sylwester z jedynką to filmowe przeboje, znakomite kabarety i dużo dobrej muzyki. Sylwester z jedynką to wiele godzin świetnej zabawy. Słynny kasiarz wychodzi z więzienia dzięki kontaktom wpływowego gangstera. I James Woods w amerykańskim filmie sensacyjnym Ucieczka gangstera. Sobota dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć.
Sława to nie żart. W Wielką Sobotę o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.
Bracie, do białego dnia.
O szóstej jak zawsze, także w ostatni dzień roku, kawa czy herbata. Dwie godziny później drugi odcinek angielskiego serialu Dobranoc, kochanie. O ósmej trzydzieści wiadomości. Po nich dla dzieci program Ufolutki w Bajkotece. A w programie Mama i ja sylwestrowy ballalek. Dwadzieścia minut później amerykański musical Kopciuszek z najsłynniejszą partnerką Freda Astaira, Ginger Rogers w roli głównej. O jedenastej.
Spotkamy się z Państwem już o siódmej rano i powiemy, co przedstawimy w pierwszym dniu świąt. O siódmej pięć święta przy dwóch stołach, reportaż o spędzaniu świąt wielkanocnych w środowisku ludzi skoszarowanych i ich rodzin. O siódmej dwadzieścia niezwykłe muzeum, Muzeum Diabła Polskiego. siódma czterdzieści pięć Wielkanocny Zajączek, bajka dla dzieci w wykonaniu Ireny Kwiatkowskiej, Joanny Trzepiecińskiej, Piotra Machalicy, Jacka Wójcickiego, Wiktora Zborowskiego i Marcina Kudełki. Czas światła, reportaż Grażyny Dybowskiej o symbolice światła związanej ze świętami wielkanocnymi o ósmej dziesięć. O ósmej czterdzieści z Filmoteki Toma i Jerry'ego przygody małej Robin.